Fotele z regulowanymi podłokietnikami czy szkła kontaktowe zamiast okularów to tylko niektóre z przepisów BHP na stanowiskach wyposażonych w monitory ekranowe, jakie zostały zmienione. W tym filmie przedstawię Wam 5 najważniejszych zmian. Nazywam się Paweł Sereda, jestem głównym specjalistą do spraw BHP w firmie SAFETY Service. Zapraszam do krótkiego przeglądu najważniejszych zmian tych przepisów. Zmian jest sporo. Jedne są bardziej istotne, inne zaś to tylko kosmetyka. Przejdźmy do ich omówienia. Fotele biurowe muszą posiadać regulowane podłokietniki. Uprzednio przepisy obligowały jedynie do posiadania podłokietników. Teraz muszą być regulowane. Co ciekawe, nie jest sprecyzowane, w jakiej płaszczyźnie powinna być ta regulacja. Czy góra-dół, szerzej, wężej, przód, tył, czy też skos. W mojej opinii najważniejsza jest regulacja góra-dół. Ponadto usunięto z przepisów regulację wysokości siedziska. Uprzednio mowa była o przedziale od 40 do 50 cm od poziomu podłogi. Dodano regulację wysokości oparcia odcinka lędźwiowego kręgosłupa. Całe oparcie fotela musi mieć regulację kąta pochylenia, bez precyzowania kąta, jak to było wcześniej. Fotel musi mieć po prostu możliwość odchylania oparcia, czy jak to się potocznie mówi, bujania. W nowych przepisach znajdziemy także bardziej subiektywne sformułowania typu odpowiednie wymiary oparcia i siedziska krzesła zapewniające wygodną pozycję ciała i swobodę ruchów, czy wyprofilowanie siedziska i oparcia odpowiednie do naturalnego wygięcia kręgosłupa i ud. Podsumowując, według nowych przepisów fotel do pracy z komputerem powinien spełniać następujące wymagania. Dostateczną stabilność przez wyposażenie go w podstawę co najmniej pięciopodporową z kółkami jezdnymi, regulację wysokości siedziska, regulację wysokości oparcia odcinka lędźwiowego kręgosłupa, regulację kąta pochylenia oparcia oraz odpowiednie wymiary oparcia i siedziska zapewniające wygodną pozycję ciała i swobodę ruchów. Wyprofilowanie siedziska i oparcia odpowiednie do naturalnego wygięcia kręgosłupa i ud, możliwość obrotu wokół osi pionowej o 360 stopni, regulowane podłokietniki. Warto w tym miejscu dodać, że stanowiska pracy, które aktualnie są tworzone, muszą zostać wyposażone we wcześniej opisane fotele, a istniejące stanowiska pracy muszą być dostosowane do nowych przepisów do dnia 17 maja 2024 roku.
Dodano zapis o szkłach kontaktowych. Mówiąc dokładniej, pracodawca jest zobowiązany zapewnić pracownikom okulary korygujące lub szkła kontaktowe. Kluczowe jest tutaj jednak badanie lekarza medycyny pracy i wskazanie potrzeby ich stosowania w zaświadczeniu lekarskim. Warto dodać, że wszelkie szczegóły dotyczące refundacji, czyli kwoty oraz czasookresy, są decyzją pracodawcy, jednak taka decyzja, która nierzadko udokumentowana jest zarządzeniem wewnętrznym, powinna być skonsultowana z przedstawicielami pracowników i lekarzem medycyny pracy, tak jak wskazuje na to artykuł 237 z indeksem 11a Kodeksu pracy. Dodatkowe wyposażenie, takie jak podnóżek i uchwyt na dokumenty. Na życzenie pracownika to dodatkowe wyposażenie musi zostać pracownikowi zapewnione. I tutaj podkreślę, na życzenie pracownika, bez argumentowania, bez tłumaczenia dlaczego. Zmieniono zapis mówiący, czego właściwie dotyczy całe rozporządzenie. Uszczegółowiono, że dotyczy ono systemów przenośnych, nieprzeznaczonych do użytku na danym stanowisku pracy co najmniej przez połowę dobowego wymiaru czasu pracy. Tutaj podkreślono, że nie można pracować całe 8 godzin na laptopie. Laptop jest systemem przenośnym, który możemy zabrać do domu, w podróż, na salę konferencyjną. Jednak kiedy zaczynamy pracę na stałym stanowisku, na którym spędzamy więcej niż połowę dobowego czasu pracy, musimy podłączyć laptop do zewnętrznego monitora, klawiatury i myszy. Wprowadzono jednak zapis mówiący, że dopuszczalne jest stosowanie podkładki pod laptop, zewnętrznej klawiatury i zewnętrznej myszy. Laptop wtedy staje się monitorem, a górna krawędź tego monitora powinna znajdować się na wysokości wzroku. Dodano zapis, że klawiatura i mysz muszą stanowić odrębne elementy podstawowego wyposażenia. Oznacza to, że nie możemy podpiąć laptopa do monitora i korzystać z zewnętrznego monitora oraz klawiatury i gładzika laptopa. Klawiatury z gładzikiem bez osobnej myszy również są wykluczone. Na koniec dodam, że zniesiono również minimalną wilgotność powietrza w biurze. Dotychczas należało zapewnić minimum 40%. Obecnie przepisy tego nie regulują. Były to najważniejsze zmiany, jakie częściowo już obowiązują od 17 listopada 2023 roku, a inne dotyczące istniejących stanowisk pracy muszą być dostosowane do 17 maja 2024 roku. Nadmienię, że te przepisy tak samo obowiązują w biurze, jak i przy pracy zdalnej. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam.